Cześć, dzisiaj od rana znowu zasuwam, mam mnóstwo zadań. Obudziłem się przed 7, zrobiłem duże zakupy w Biedronce, zrobiłem się też na takie pseudobóstwo i czytaj, <laughs> umyłem włosy. No i jestem w biurze tam od 9:30, jakoś tak pracuję sobie. I już dużo zrobiłem. Kolejne formalności za mną, tam jakieś kontakty ze starostwem powiatowym, zmiany danych i tym podobne. Po drugie, mam już dzisiaj za sobą pierwszą rozmowę z nową osobą w zespole klienta, z którym pracuję nad rozwojem kierowników projektów w tej firmie. Bardzo fajny człowiek, ten, z którym rozmawiałem. Bardzo konkretny, otwarty, szczery, mówi wprost, tak jak lubię najbardziej. Wygląda na to, że będzie nam się dobrze współpracowało, <laughs> tak też ta osoba właśnie mówi, że fajnie, że też tak ja się komunikuję. Jesteśmy z obu stron zadowoleni, więc wygląda na to, że może być to niezła współpraca. Ustaliliśmy też pewne rzeczy na przyszłość, co ta osoba ma zrobić w kontakcie z zarządem i nie tylko z różnymi dyrektorami, więc tip-top. Idzie do przodu temat. I od niestety nie przyszłego tygodnia, to zostało przesunięte na 14 kwietnia. 14 kwietnia mamy pierwsze spotkanie już robocze, na którym będziemy pracowali nad konkretami, nad celami, nad wizją tego, jak ma wyglądać biuro projektowe w przyszłości w tej firmie. I super, już się nie mogę tego doczekać. Idzie w dobrym kierunku naprawdę. Kolejna rzecz. Wczoraj, jak wyszedłem z biura, to przez kilka godzin spędziłem czas z Jagodą. Przez dwie godziny byliśmy na dworzu i no, była fantastyczna pogoda. 20-21 stopni, cieplutko, słońce grzało, przyjemnie, dodatkowo bezwietrzna pogoda, więc fantastycznie było na tym dworzu i oby więcej takich dni. Dzisiaj jak przyszedłem do biura tej 9:30, to też było 10-11 stopni na zewnątrz, bardzo przyjemnie i się cieszę cholernie, bo nie mogłem się doczekać tej pogody. Kiedy mam taką pogodę, kiedy jest taka pogoda, to naprawdę myślę o tym, że ja nie chcę już więcej jesieni i zimy. Nie cierpię jesieni i zimy i zawsze mi się przypomina w głowie ten cel, to marzenie, które mam nadzieję, że niedługo spełnię, żeby nie spędzać jesieni i zimy w Polsce, tylko w jakimś innym kraju. No i możliwe nawet, tak mi też chodzi po głowie od dłuższego czasu ten pomysł, żeby spędzać więcej niż pół roku w innym kraju po to, żeby rezydencję podatkową sobie zrobić w tamtym kraju. Jeszcze nie wiem, jaki to będzie kraj. Po to, żeby też ewentualnie w przyszłości mieć obywatelstwo innego kraju. No bo bardzo często, znaczy w wielu krajach jest tak, że po 5 latach rezydencji podatkowej można się starać o obywatelstwo. Rezydencja podatkowa wymaga tego, żebyśmy więcej niż 50% dni w roku spędzili właśnie w danym kraju.
No i więc to będzie jesień i zima w szczególności. No dobra, a wczoraj też z Agnieszką ustaliliśmy kierunek naszych działań zawodowych. Wygląda ta wizja, ten plan, ten pomysł wygląda całkiem nieźle, jestem z niego zadowolony. Cieszę się, że to ustaliliśmy, także znowu <laughs> trzeba zakasać rękawy i wziąć się do roboty. To nie problem, trzeba tylko się uparać, ja się muszę uporać z bieżącymi zadaniami. To są właśnie różne formalności, które w tym tygodniu już skończę. W przyszłym tygodniu muszę zmontować wreszcie wywiad, który robiłem z firmą Oriflame. Jeszcze nie jest zmontowany. Możliwe, że będę musiał sam siebie, tylko już siebie na szczęście, nagrać ponownie, bo obraz z mojej kamery wyszedł tragicznie, o czym chyba już wspominałem w dniu tego wywiadu, zaraz po wywiadzie. A następnie biorę się ostro za działania z marketingiem. Nareszcie. Za chwilkę konsultacje z jedną studentką i praca nad prezentacją dla studentów, dlatego że widzę nowe rzeczy, które chcę wrzucić do tej prezentacji, nowy sposób prowadzenia tych zajęć. Tak jak wczoraj mówiłem, zacząłem pokazywać różne strony internetowe, jak pewne narzędzia działają i chcę to wprowadzać już jako standard. Czyli z jednej strony wrzucić trochę screenów z tych narzędzi, bo nie chcę też się logować, szukać tam różnych rzeczy w trakcie prowadzenia zajęć, a z drugiej strony właśnie przygotować się do tego, żeby jednak pokazywać na żywo, jak pewne rzeczy działają. Także ja się biorę do roboty, a ty czekaj, bo za chwilę będzie kolejny kawałek. Jest już prawie 12:30. Dzisiejszy odcinek vloga wreszcie jest zmontowany, czyli odcinek z wczorajszego dnia i za chwilę ląduje na YouTube'owym talerzu. Godzinę temu skończyłem prowadzić zajęcia ze studentami i jestem zdołowany. Znowu się nie angażowali. Powiedziałem im, że oceny będą zależały od aktywności, że zorientowałem się, że mam wymóg ocenienia ich aktywności na zajęciach, że taki wymóg narzuca na mnie Politechnika. W związku z tym zachęcam do zadawania pytań, do wypowiadania się. No i znowu musiałem ich ciągnąć za język mocno. Znowu nie odzywali się w przypadku prostych pytań. Nawet nie chodzi o to, że były to pytania merytoryczne, w sensie o merytorykę, tylko o ich doświadczenia. Totalnie niezaangażowani są i bardzo mnie już to irytuje. Nie wiem, co z tym zrobić. Muszę pogadać z kolegą, który mnie tam wprowadził. Co z tym zrobić? Może ma jakąś radę. Ja No jestem sfrustrowany już, a muszę z tą samą grupą, którą dzisiaj miałem, a wygląda na to, że ona jest najmniej zaangażowana. Z tą samą grupą za tydzień mam tą hospitację, czyli taką obserwację tego, jak prowadzę zajęcia. No i zaczynam się w związku z tym trochę tego obawiać, bo nie wiem, jak to wypadnie. No tak czy siak nie wiedziałbym, jak to <laughs> wypadnie, ale nie wygląda to dobrze po prostu. Więc zastanawiam się, co z tym zrobić. Planuję sobie już, jak te zajęcia poprowadzić, żeby one były bardziej dynamiczne, w szczególności w tym dniu. No, ale potrzebuję chyba czegoś więcej. Ta sprawa z niezaangażowanymi studentami mnie już mocno zirytowała. To znaczy, od 16 mam słaby humor, jest w tej chwili 18:20 i będę wychodził zaraz do domu, ale jeszcze jedną rzecz Ci powiem. Otóż mam ten słaby humor, ponieważ nigdy się nie spotkałem z takim brakiem zaangażowania i uświadomiłem sobie, że ja zazwyczaj tego typu sytuacje odbieram jako odrzucenie mnie. Czyli na poziomie psychologicznym nie radzę sobie emocjonalnie z takimi zdarzeniami. Znaczy, w sensie dotyka mnie to, radzę sobie, no po prostu troszkę mnie to tam pokłuje i przestaje w końcu, ale jedna rzecz, tak zrobiłem te zajęcia, tak je stworzyłem, że wydawało mi się, że jest okej, że ludzie mogą się angażować, że to nie będzie nudne. Podaję tam dużo praktycznych przykładów. Dzisiaj zacząłem też pokazywać, jak się używa różnych narzędzi, zacząłem pokazywać sztuczną inteligencję, jak ona działa. I ludzie mi, zapytałem ich bezpośrednio, okej, czy to jest dla was interesujące? Oni mi powiedzieli nie. No nie, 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 nie. Jak to mi nie pomoże zrobić projektu, to nie. I oczywiście, no muszę to przyjąć. Nie chcą tego, nie będą mieli takich rzeczy. Dobra, to jest ich wybór, mają do tego prawo, ale do cholery jasnej nie angażują się. To znaczy, sprowadza się to wręcz do tego, znaczy może tak, nie mają włączonych kamer, mają wyłączone mikrofony. W związku z tym ja nie wiem, co oni tam robią, czy oni w ogóle są po drugiej stronie. I czasem to sprawdzam, zadaję im pytania. Panie Adamie, co pan myśli na przykład? I okazuje się, że muszę czekać 10 sekund na przykład, to taka dłużąca się cisza, aż ktoś się odezwie, ten pan Adam się odezwie. I tak jest w przypadku innych osób również. I wydaje mi się, że po prostu te osoby albo zajmują się czymś innym, albo w ogóle ich nie ma przy komputerze, tylko muszą dojść do tego komputera, kiedy usłyszą, że są wywołane do odpowiedzi. I bo to też nie jest tak, że ja im zadaję jakieś pytania na zasadzie, jak pan odpowie, to tylko będzie miał pan ocenę, tylko pytam ich o ich doświadczenia. Nie pytam ich o rzeczy merytoryczne, bo ja tam jestem od przekazywania wiedzy, a nie oni. I muszę czekać te 10, czasem więcej sekund, bo patrzę po prostu, jak ten czas mija. Więc wiem, że jest to 10 i więcej sekund.
I dochodzę do jednego wniosku. Otóż, jeżeli w przyszłym semestrze będę prowadził jakieś zajęcia na uczelni, to bez względu na to, czy to będą władze tej uczelni, czy władze jakiejś innej uczelni, które mi to zaproponują, to postawię warunek. Ja prowadzę zajęcia tylko i wyłącznie przy włączonych kamerach. To znaczy, jeżeli student przyjdzie i będzie się tłumaczył, że ma zepsutą kamerę, że mu pies zjadł kamerę, że mu pies pogryzł kabel i dlatego tak słabo działa i tylko na dźwięku może jechać, to po prostu go wywalę z zajęć i poproszę o e-mailowe potwierdzenie tego, że tak mogę robić od władz uczelni, z którymi będę się umawiał na prowadzenie zajęć. Jeżeli będę się umawiał, bo może im się nie będzie podobało to, co zrobiłem w tym semestrze. Zobaczymy. Oczywiście i tak może być. Ale no, jestem sfrustrowany. Trochę mnie jeszcze to pokuje. Wezmę się do roboty, znowu poprawię materiały, znowu zrobię więcej tych materiałów. Teraz dzisiaj pracowałem nad tym, co robić dalej, bo tego jeszcze nie zaplanowałem. Tam końcówka zajęć, w sensie końcówka całego semestru jeszcze nie jest zaplanowana. I dzisiaj nad tym pracowałem. Wygląda na to, że znowu mam pomysły i będę je wrzucał do prezentacji. Będę pracował nad tą prezentacją. Ach, jakoś pójdzie. Wszystko zmierza do szczęśliwego zakończenia. Jakieś 40 lat jeszcze, ale wszystko zmierza tam. Do jutra.